Marek Miśko przyjechał dzisiaj do Okuniewa. Cześć Marek, co tak głośno tam u was?
Dzień dobry. W Okuniewie, w gminie Halinów jest wielkie sprzątanie. Co słychać, mam nadzieję. Chaszcze wokół dawnego pałacu dziedzica, według relacji mieszkańców, a jestem tu już od rana i trochę tych informacji zebrałem, nie były ścinane od około dziewiętnastego wieku. A tu proszę. O, radio przyjechało. Gdzie jeszcze mamy, proszę państwa, przyjechać? W czym możemy pomóc państwu? Zastanówcie się. A ja teraz idę do mojego rozmówcy Roberta Wita Wyrostkiewicza ze Stowarzyszenia Exploratorzy kropka p l porozmawiać o tych ruinach pałacu. Zakaz wyrzucania śmieci. Głosi napis na żółtej tabliczce z czerwoną obwódką, a tabliczka przyczepiona do ruiny dawnego pałacu. Panie Robercie, co tu się dzieje?
No nie, to śmieci leżą tutaj maksymalnie dookoła tego pałacu. Na szczęście mamy taką...
Ja panu pokażę, o.
O, o.
Ja panu pokażę.
No, no, no.
Zakaz wyrzucania śmieci.
Te śmieci się zaczęły tutaj i to jest P R L i ostatnie lata, zwłaszcza P R L, kiedy oczywiście to było państwowe. W końcu część tej cegły została rozkradziona oczywiście, bo jeżeli to było państwowe, to cegła się należała wszystkim. No ale to jest po prostu cudo, wystarczy zamknąć oczy, wyobrazić sobie wielki pałac z czerwonej cegły. Niestety to się tutaj troszeczkę wchodzi pan na własne ryzyko, może się zawalić, jest nawet gdzieś taka stosowna tabliczka. To jest zabytek numer jeden całej gminy Halinów. Pałac, w którym jak naprawdę działy się gigantyczne rzeczy. To było miejsce, które było centrum wszechświata w czasie powstania listopadowego. Mało kto o tym wie. No tutaj w tym miejscu, tutaj gdzie pan stoi, w tamtej komnacie dokładnie, gdzie widać ten wielki łuk, mieszkał książę Radziwiłł, szef Wojska Polskiego w okresie powstania listopadowego. Tutaj w ostatniej komnacie, mówią o tym pamiętniki, mieszkał generał Chłopicki, który formalnie dowodził wojskiem. Tam jakbyśmy poszli troszeczkę dalej, jest wielka komnata, w której, o, widać ją nawet z tamtej strony, rozkładano mapy, tutaj obradowano.
Panie Robercie, spotykamy się nie bez przyczyny w Okuniewie, w gminie Halinów, dlatego że pan zajmuje się historią. O właśnie, o, przed chwilą pan Robert schylił się, aby podnieść coś z ziemi, myśląc pewnie, że jest to jakiś historyczny znak czasu.
Tak, tak, tak.
<laughs> A to wek zwykły.
To, to, to jest zwykły, zwykły wek, wyglądał trochę podobnie z daleka jak część galanterii mundurowej z okresu powstania listopadowego.
A mówi pan o tych frędzelkach tutaj na...
W paskach, które okalały czako, nakrycie głowy, one były w kształcie łusek karpich. Tutaj niestety ten teren nie jest sprawdzony, na pewno ziemia kryje skarby. Nie jest sprawdzony dlatego, że to jest teren objęty nadzorem przez konserwatora zabytków. Należałoby wystąpić o odpowiednie zgody, to jest trochę czasochłonne, a teraz...
Ale to chwilę. Stoimy przed dawniej z pewnością okazałym i przepięknym pałacem.
Tak jest.
Teraz jest to ruina, do której boję się podejść na metr, chociaż piękna i okazała ruina, dlatego że nie wiem, czy nie spadnie mi coś na głowę.
Totalnie.
Nie wolno z tym nic zrobić, nie wolno tutaj niczego odnajdywać, dlatego że zajmuje się tą sprawą konserwator zabytków. Czy widział pan tutaj kiedyś konserwatora?
Nie, nie widziałem tutaj nigdy konserwatora zabytków. Mało tego, nie widziałem, aby ktokolwiek tutaj zrobił coś z tym pałacem poza ścięciem krzewów, co się stało ostatnio. Do tej pory było to miejsce spotkań tak zwanych rozrywkowe bardzo, czego, o czym świadczą licznie pozostawione tutaj kapsle na ziemi.
A wszystko, proszę państwa, w gminie Halinów. Co ciekawe, Halinów onegdaj był mniejszym miasteczkiem, o znacznie mniejszej randze niż Okuniew. No ale teraz jest to stolica gminy.
To Marek Miśko razem z Robertem Witem Wyrostkiewiczem z lokalnego stowarzyszenia Exploratorzy kropka p l. Jak Państwo słyszą, jesteśmy wszędzie, możemy być również u Państwa.